Oto mój krok numer jeden. Analizuję więc transkrypt rozmowy z L L M. Klient chciał kompleksową apkę, pełny skan, bazę dostawców, kalkulacje i integrację z dostawcami. Ale ja optymalizuję. Zamiast budowy od zera, skupiam się na szybkich zwycięstwach. Używam mojego zaawansowanego promptu do mapowania procesu. Czyli pytam o aktualny proces as is, czyli jak jest teraz, ręczne foto, obliczenia w Excelu, błędy i trzy godziny na zlecenie. Proponuję to be, oznacza to proces jak będzie potem, czyli upload dokumentu do aplikacji. A I z Vision rozpoznaje projekt mebla, jego wymiary, ilość materiałów i przeprowadza automatycznie kalkulację materiałową. Mój priorytet to wysoki zwrot z inwestycji. Oszczędność czasu na manualnym doborze spada więc z trzech godzin na zlecenie do piętnastu sekund na zlecenie, plus redukcja błędów o dwadzieścia procent, czyli dodatkowo mniej zwrotów. Ponadto mamy także podwójny market. Prompt multijęzyczny w aplikacji, czyli demo pokazuje sugestie po polsku i po niemiecku.